Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Z racji tego, że idzie wiosna, dziś pokażę Wam, jak złożyć nowy rower z kartonu. Dużo osób wiosną zazwyczaj zamawia nowe rowery, zazwyczaj przez internet. Przychodzą do domu, przychodzi rower w kartonie, w 75% złożony, ale nie zawsze to wszystko pasuje tak, jakby się chciało. Dlatego dziś pokażę Wam, jak to zrobić prawidłowo. Zaczniemy sobie od samego kartonu, który ma duży wpływ, a mianowicie jak to otworzymy, trzeba wyciągnąć wszystkie zszywki z kartonu, żeby podczas wyciągania nie porysować ramy. Zszywki mamy wyciągnięte. Każda z tych zszywek jest potencjalnie w stanie porysować ramę roweru. Wyciągamy rower. Mamy koło i rower. Jak widać, w tym wypadku rower nie jest nigdzie ofoliowany, zataśmowany, rama nie jest w ogóle osłonięta, czyli byłoby bardzo duże ryzyko porysowania sobie nowej ramy. I opakowanie. Otwieramy opakowanie. Znajdziemy jakieś instrukcje, które są zbędne tak naprawdę. Chyba że ktoś lubi czytać, to zapraszam do lektury. Mamy sztycę, mamy siodełko, pedały, ośkę zaciskową z przedniego kółka, odblaski, dzwonek i jeszcze więcej odblasków w formie lampek. Takie nietypowe, potem pokażę. I ostatnia rzecz, kolejna gruba makulatura. Przejdziemy sobie do kółeczka. Tu mamy tą ośkę, o której wspomniałem. Ściągniemy sobie to, co jest nam niepotrzebne. I najważniejsze, sprężynki. Kiedy zakładacie ośkę, jedna sprężynka jest z jednej strony, druga jest z drugiej strony. I zawsze ma to być założone w ten sposób. Stożek zawsze idzie do zewnętrznej strony, więc ściągamy osłonki. Strona zaciskowa zawsze jest od strony tarczy, więc sobie wkładamy. Tu sobie wkładamy. I tak mamy przygotowane kółko, ale jednym z kluczowych elementów w tym wypadku jest system montażu tarczy, jest na centerlocku i warto sobie tą śrubę dokręcić, bo na tym wieloklinie tarcza lubi sobie chodzić tak podczas hamowania i robi nam się efekt ABS-u. Bierzemy specjalny klucz, wkładamy i dokręcamy. Bierzemy sobie teraz sztycę, wkładamy ją tu, zaciskamy i założę sobie rower do stojaka. Rower mamy na stojaczku, teraz musimy sobie go rozfoliować do końca. Rower mamy przygotowany do dalszego składania. W tym wypadku mamy rower Lapierre Edge 2,7. Rower, że tak powiem, jest budżetowy, spełniając raczej wymagania osób, które jeżdżą po mieście, po jakichś laskach. Tani napęd w utrzymaniu 3x7, na hamulcach hydraulicznych, na klamkomanetkach, bardzo uniwersalny. Zabieramy się do składania. Zaczniemy sobie od wsadzenia wspornika kierownicy na główkę rury sterowej. Tu odkręcamy sobie imbusik, trzymamy amortyzator, by nam się nie wysunął w dół. Ściągamy zaślepkę, tak wygląda.
Wkładamy kapsel, dokręcamy. Nie dokręcamy tego na maksa ze względu na to, że łożyska, które się znajdują w główce ramy, mogą zostać zmiażdżone i kierownica będzie chodziła z bardzo dużym oporem. Dokręcamy do takiego stopnia, że nie mamy luzu przód, tył czy na boki, ale lekko kierownica się kręci, bez żadnych oporów. Więc na razie tak sobie to zostawiamy, potem ustawimy osiowość. Teraz przechodzimy do tylnego kółka. Musimy sobie go ściągnąć, żeby sprawdzić, czy tarcza również została dokręcona. Muszę sobie zrzucić przerzutkę na ostatni bieg. Ostatnia osłonka. Ściągamy i bierzemy klucz i dokręcamy. W przypadku, kiedy macie rower na 6 śrub, a nie na centerlocka, wystarczy sprawdzić, czy te 6 śrub jest dokręconych. Nie wymaga do tego ściągnięcia koła z roweru. Zakładamy kółko do roweru. Wkładamy na ostatni bieg. Dokręcamy i zaciskamy. Teraz przejdziemy do montażu kółka przedniego. Możemy teraz zamontować przednie kółko. Wyciągamy sobie blokadę. Warto ją zawsze sobie zostawić ze względu na to, że podczas transportu roweru, kiedy sobie wyciągniemy na przykład przednie kółko i chowamy do samochodu, nie możemy zacisnąć przedniej klamki, bo nam tłoczki wyjdą i tarczy już nie wsadzić. Kółko założone. Warto sobie zawsze nową tarczę odtłuścić. Niby jest wszystko przygotowane, ale ja nigdy nie dowierzałem w to. Tarczę warto zawsze odtłuścić. Troszeczkę szmatki, benzyna ekstrakcyjna i przejechać wystarczy raz. Widać, że jest troszeczkę brudna. To samo oczywiście robimy z tyłu. Odtłuszczone. Teraz przejdziemy do napompowania sobie kół. Zawsze ciśnienie piszę Wam na oponie na krawędzi. W tym wypadku akurat nam pisze tu i mamy napisane, że od 33 PSI do 55, to te 55 nam daje niecałe 4 bary, 3 tam bodajże 7, jak się nie mylę, 3,5 nie będziemy montować, pompujemy sobie 3 atmosfery. Warto również sprawdzić po takim napompowaniu, czy opona nam ładnie wskoczyła na krawędzie po całości, żeby nie było potem efektu, że opona będzie w ten sposób chodziła. Zawsze opona musi wskoczyć idealnie. Pompujemy przednie. Każdy, nawet najmniejszy element w rowerze warto sobie sprawdzić. W tym wypadku na przykład śrubki w ogóle w miejscu, gdzie będzie koszyk bidonu, jeśli będzie, są rozkręcone, na pewno by drgały, więc warto je dokręcić. Teraz możemy wziąć rower sobie opuścić i ustawić osiowość przedniego kółka. Co teraz robimy? Teraz ustawiamy oś. Jak ja zawsze sobie ustawiam? Ja sobie ustawiam tak, że ta krawędź kierownicy musi mi się zlicować z przednią krawędzią amortyzatora.
Mamy zlicowane i dokręcamy te śruby. Klamki również warto ustawić troszeczkę niżej w dół, żeby podczas jazdy nie było takiego kąta, tylko dłoń była praktycznie wyprostowana. Opuszczamy, zmieniamy kąt i dokręcamy. Żeby mieć pewność, że lewą i prawą stronę ustawiliśmy tak samo, warto sobie spojrzeć i zlicować grip z końcówką klamki. Mamy to zlicowane, jak widać. Jednym z elementów jest przestawienie kierownicy, bo jak widać nie jest w osi. Mamy poprawione. I w teorii, nie licząc siodełka, mielibyśmy rower gotowy, ale wcale tak nie jest. Tarcza nam haczy, z tyłu nam haczy i przerzutki z tego co widzę w ogóle nie są ustawione prawidłowo, a zaraz Wam pokażę te elementy. Musimy ustawić sobie szparkę między zaciskami. Tarcza nam strasznie dociska do tego klocka, więc musimy sobie puścić śruby, ustawić zacisk. Możecie nacisnąć sobie klamkę przednią, dokręcić śruby lekko i sprawdzić, czy nie ociera. W tym wypadku udało się. Wystarczy je dokręcić. I takim oto sposobem mamy ustawione przednie kółko. W tylnym kółku robimy dokładnie to samo, czyli popuszczamy te dwie śruby, naciskamy sobie klameczkę i delikatnie dokręcamy. Sprawdzamy, czy nam nie haczy. Tarcza również nam nie ociera, możemy dokręcić śruby. Zacznijmy sobie od przedniej przerzutki. Jak widać, przerzutka jest nie na tej wysokości, już Wam tłumaczę. Ta krawędź powinna się licować tu z krawędzią. Potem Wam pokażę to od góry, ale jest pod kątem. I druga sprawa jest taka, że kiedy tu dojedziemy do drugiego biegu, a jest na trzecim, to między ząbkami a tu krawędzią powinno być mniej więcej koło milimetra dwóch. Jak nawet widać na tej samej karteczce, która nam o tym oznajmia, jest wysokość zęba za wysoko, więc trzeba tą przerzutkę w ogóle obniżyć i ustawić do odpowiedniego kąta. A tak wygląda rzut z góry, widać, że jest pod kątem. Luzujemy sobie teraz tą śrubę. Ustawione, sprawdzamy. Zęby nam się pokrywają idealnie, liniowość jest, trzeba tylko dokręcić do końca. Folia już jest nam niepotrzebna, możemy ją sobie ściągnąć. Wyrzucamy pierwszy bieg z tyłu. I teraz te śruby, które się znajdują w tym miejscu, mamy ustawiające górną i dolną pracę przerzutki. Jest oznaczenie high i low i trzeba ustawić teraz śrubę z napisem low. Popuszczamy, cofa nam się, już nam nie haczy i tak to zostawiamy. Teraz sobie wrzucamy ostatni bieg i najwyższy bieg tu na trójce.
Jak widać, zakres pracy jest większy, więc musimy to zablokować. Sprawdzamy, czy nie ociera, ale jest ok. Teraz tak, mając na trzecim biegu, w tym wypadku na trójce, sprawdzamy, czy na drugim biegu przerzutka nam nie haczy. Zrzucamy. Jest ok, możemy tak zostawić. Jeśli przerzutka nie potrafiłaby wrzucić łańcucha na wyższy bieg, czyli w tym wypadku na dwójkę, beczułka taka, która jest przy manetce, zaraz Wam ją pokażę, się rozkręca o powiedzmy półtorej obrotu i sprawdza się w tym momencie, czy przerzutka potrafi nam to wrzucić. A mowa o tym. Przechodzimy do tyłu. Tu również mamy śruby z high-low. Teraz sprawdzamy sobie na najniższym biegu i pamiętajcie, że musicie mieć trójkę z przodu wciśniętą i słychać lekkie trykotanie. I już mamy ciszę. Przechodzimy do jedyneczki, czyli jedyneczka z przodu również. Sprawdzamy, czy zakres przerzutki nie jest za wysoki, ale jest ok. W innym wypadku trzeba by było zablokować sobie śrubą tak, żeby łańcuch nam nie spadł i nie wszedł między kasetę a szprychy. Sprawdzamy biegi po kolei. Warto ustawić to sobie na drugim biegu z przodu i po kolei sprawdzamy. W tym wypadku akurat tylna przerzutka jest ustawiona prawidłowo. Dodam tylko, że warto zawsze sprawdzić, czy hak jest prosto, czy podczas transportu się gdzieś nic nie uderzyło, nie skrzywiło, bo jakby hak patrzył pod kątem, ciężko taką przerzutkę ustawić, więc zawsze najpierw sobie warto przed podejściem do działań sprawdzić, czy hak jest prosto i przerzutka również, czyli konik patrzy prosto względem kasety. Przechodzimy do montażu pedałów. Warto sobie tutaj gwint nasmarować delikatnie. Ważnym elementem są pedały, ponieważ z lewej strony mamy lewy, a z prawej mamy prawy gwint. Nie pomylić się, nie wkręcamy na hama, zawsze to powinno wchodzić gładko. I to samo z drugim. Bierzemy klucz, w tym wypadku 15, ja mam specjalny klucz. Dokręcamy i zostało nam zamontować siodełko. Luzujemy sobie jarzmo, bierzemy siodełko i luzujemy do takiego stopnia jarzmo, że będziemy mogli wsadzić sobie siodełko tak, bądź je wsunąć od tej strony. I nadajemy wstępny kąt temu siodełku. Ustawione mamy. Klient oczywiście zawsze sobie musi sam ustawić siodełko finalnie pod, że tak powiem, swoim siedzeniem, żeby mu się wygodnie jeździło, więc kąt jeszcze jest oczywiście do ustawienia, ale zazwyczaj ustawiamy na wprost w wysokim wysunięciu sztycy i dokręcamy. Rower niemal gotowy. Zostało zamontować dzwonek, odblaski. Dla efektu możemy sobie po przeciwnej stronie wentyla zamontować.
Oraz montujemy lampki. Jako ciekawostkę powiem Wam to, że żadna z tych lampek nie świeci. A dlaczego? Bo w zestawie nie ma baterii. Klient musi sobie sam kupić. Więc zamontujemy to do roweru, ale klienta poinformujemy, że w zestawie nie było baterii. Rower mamy gotowy, więc jeśli obejrzałeś ten filmik do końca i stwierdzasz, że jednak sobie nie dasz rady, warto taki rower oddać do serwisu. Chyba że się czujesz na siłach, jesteś w stanie to zrobić, co przekazałem. Życzę powodzenia. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Starałem się to rzeczowo i dokładnie pokazać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.